Witam w tym od pierwszym odcinku na tym oto świetnym kanale. W tym odcinku pokażę wam mój dzisiejszy świetny nabytek. Jest to Romet Kadet 780, jak dobrze pamiętam, z roku 82. Oto ten Kadet. Tutaj posiada dospawaną rurkę, która robiła z niego pięknego ulepa, którym zostanie do końca. Bo mi się taki podoba. Historia była taka zakupu, że wstaję rano była tam 10 rano. Kolega mi wysłał zdjęcie, że taki oto, jak on to mówi, Romet, czy zawsze komar, stoi na złomie. Ja oczywiście musiałem wstać szybko, ubrałem się i zagnałem na sklep złomu, żeby go odkupić. Kwota, za którego go kupiłem, to zawrotne 400 zł. Ma na tablicę rejestracyjną. Oczywiście dokumentów to nie ma. Raczej to, no on zostanie w takim stanie. Ale najważniejsze to, że silnik się kręci. Jest to jednostka 023, więc ona jest oryginalna w tym kadecie. Rok jego to jest 82. Kilka braków posiada, na przykład nie ma przepustnicy. Koła są w miarę takie. Nie ma linki od prędkościomierza. Licznik akurat ma nawet. Kanapa oczywiście od Ogara. Schowek nie wiadomo od czego, taka samoróbka piękna. Gaźnik nawet się coś tam, nie wiem, rusza, I guess. Nawet ma iskrę. Nie jeszcze go nie rozkręcałem, ale ma iskrę. Ma dosztukowane podnóżki takie. Takie, o. Bak oczywiście jest w stanie masakrycznym, ale go się wyczyści i będzie jeszcze chodził. Przełączniki ma. Linki od gazu niestety nie ma. Drugiej manetki też nie ma. Wydech już niestety był odkręcany. Niestety, niestety. A jak na kolanku jeszcze tak ma. O, wczesna 023. To fajne. <laughs> Stan jest agonalny, ale do odpalenia. No to do zobaczenia w następnym odcinku.